Idziemy w naszych rozważaniach za świętym Janem Ewangelistą. Drugi punkt naszych rozważań na temat, moi drodzy, Agenda roku 2033. Zbieram już ostatnie myśli z tych naszych orędzi, by przejść później już do trzeciego punktu i przyglądać się dramatowi opanowania świata przez trzy bestie. Święty Jan, kończąc kazanie, przypomniał nam, że Kościół odrodzi się, używając mocy samego Boga. Ciało jednak, Kościół Święty, musi być jednak samemu Bogu posłuszne i uległe. Będę je dotąd doświadczał, aż tak się stanie. W jednych z orędzi Bóg mówi, że to będzie w tym momencie, kiedy rządzący Kościołem zrozumieją, że służyli innemu Panu, że On ich wypuści po prostu w maliny. Poznają dramat, ale to będzie już za późno. Jest w tym zdaniu jeszcze jednym ogromne misterium, nie tylko iniquitatis, ale i mądrości Boga, bo Bóg mówi, jeśli Bóg wydał, Jan Ewangelista mówi, jeśli Bóg wydał Kościół na pastwę wroga, to nie dlatego, aby o nie nie dbał, ale po to, aby jeszcze bardziej zjednoczyć się z sobą. Świętego Jana z sobą, proszę, by mi to bardziej wyjaśnił, no bo realnie pytam się świętego Jana, tracimy ludzi, masa na potępienie idzie, Kościół pusty. Jak ta próba ma wszystkich wygonić nas z Kościoła, to mnie coś tak nie bardzo trybi, nie? Zadaję takie pytanie do tego zdania. Jeśli Francja się publicznie przyznała w liczeniu Głównego Urzędu Statystycznego, że ponad 70% są ateistami, to ilu się nie przyznało?
Jestem po lekturze dużej, dużej części Mafia St. Gallen. Dzieci, jest to przerażające. Wszystko uknuli, wszystko wprowadzają. Bergoglio to realizuje perfekcyjnie. Komunia rozwiedzionym na rękę. Dzieci wprowadził. Teraz wzmocnienie pozycji kobiet w kościele. Więc na gwałt wprowadza, moi drodzy, kobiety do ołtarza, zmienia prawo kanoniczne. Już mogą być lektorkami, czyli za chwilkę diakoni i lada moment kapłani. I trzeci diabelski punkt, decentralizacja Kościoła. Kardynał Brandmeier powiedział, jeśli chodzi o Niemcy, no to będzie połączenie protestantyzmu z katolicyzmem i jeden narodowy Kościół. Dzieci, jak czytam te strony, gdzie masę faktów historii znam, jest to przerażające. Martini, Silvestrini, O'Connor, cała seria bestii ubrane w purpurę i dzieci rozwala Kościół perfekcyjnie. Nie zdawałem sobie sprawy, jaką opozycję miał świętej pamięci papież Benedykt XVI, kardynał Ratzinger. Co oni wyrabiali, by mu umilić pontyfikat. Gwarancja świętego Jana i Ewangelii jest taka sama. Kościół jako oblubienica i małżonka Chrystusa nie może się od niego odłączyć, ponieważ został przez niego zaślubiony. A więc jest to wieczna i nierozerwalna więź. Proszę Pana Boga, dla mnie osobiście o więcej światła. Duch Święty, kończę rozważania Jana, obecny w Kościele katolickim jest prawdą, która zwycięży ducha przyjemności i pychy, a stanie się to poprzez odnowę moralną wezwanych do Pana.
To, co zrobił Pan Bóg z nami przez 14 lat albo i mniej, jeśli ktoś skoczył później, ale został cylnięty, to dzieci Bóg dokonał odnowy moralnej. Myśmy się zmienili. Dzieci, my żyliśmy jak psy. Dostaliśmy łaskę odnowy moralnej, naprawy życia, spowiedź, komunia, oddanie się w niewolę Panu Bogu, ale zaraz dostaliśmy dramatyczną łaskę poznania prawdy o stanie Kościoła. To jest przerażające. Nie da się, dzieci, wyrazić tu słowami na przykład mojego cierpienia z powodu tego, co oni zrobili Kościołowi katolickiemu, co jeszcze planują zrobić, dzieci co zrobią. Odnowienie Kościoła będzie poprzez odnowę moralną dusz wezwanych przez Pana. Na razie nas tak niewielu otrzymało tę łaskę. Może, daj Boże, jest w naszej ojczyźnie kilkadziesiąt tysięcy ludzi, którzy nas słuchają. Może, daj to Boże. Kilkadziesiąt tysięcy ludzi, którzy chcą zmienić swoje życie. Ale to jest kropla wobec narodu, który liczy 80 milionów ludzi. Tu, w naszej ojczyźnie i za granicami Polski. Bo tam, gdzie są Polacy, tam jest też Polska. Czyli tam są nasi bracia za granicą. W naszej globalnej bitwie myślimy o wszystkich i walczymy o każdego człowieka. Ale jest jeden problem. Wszyscy są wolni. Mają wolną duszę. Święty Jan Ewangelista mówi, każda dusza musi sama dokonać wyboru i przeciąć wszystkie ograniczające ją więzy, którymi zły duch przywabił je do siebie, aby ją zniszczyć, a potem w pełnej świadomości rzucić w nieznane przestrzenie wiary i przyznać się do swego prawowitego Pana i właściciela, jakim jest Bóg w Trójcy Jedyny.
Stanie się to poprzez odnowę moralną dusz wezwanych przez Pana. Błagamy, aby było ich najwięcej. Dzisiaj przedstawiłem kilkadziesiąt próśb. Połowę to ratunek najbliższych. Dzieci, męża, żonę, wnuków. Dzieci, to jest przerażające. Jesteście już ostatkami w swoich rodzinach. Rozumiecie? Ostatkami, które próbują wyciągnąć te rodziny z kopalni zła, z czeluści zła. Dlatego święty Jan bardzo prosi was. Czytajcie więc słowa Boga, chodzi o nasze orędzia, z wielką uwagą i miłością. Bo kto nie podda się Duchowi Bożemu, temu te prawdy nie zostaną objawione. Było kilka dzisiaj modlitw, aby wymienione imiona dzieci czy wnuków otwarły się na orędzia nasze. Rozumiem Pana Boga, bo mi tu przychodzi myśl pytania, które zadałem świętemu Janowi. Czemu Bóg czeka? Bo jeszcze są tacy ludzie, których potraficie uratować. A post jest tą bronią, która ich wyciągnie. Jakby Bóg, pamiętam, mi to wyjaśniał, ja tutaj byłem troszkę zbuntowany. Jeśli by Bóg uderzył tak, jak ja chciałem, Maranata, przyjdź Panie, powiedział, ogromna, to byłaby ogromna strata dla ludzkości. A tak jeszcze daje im szansę nawrócenia, wyciskając z nas ostatnie poty łask, na które dzieci stać nas. Zamykam to rozważanie orędziem Pana Jezusa z 12 roku, 18 luty. Mowa Boga, a walka światów. Przeciwnik na tą wojnę jest, dzieci, perfekcyjnie przygotowany. Teatr, sztuka, telewizja, internet, wszystko, co jest związane, edukacja, wszystko służy szatanowi.
Jest taki system ogłupiania ludzi, że dzieci to jest tragedia. Chcąc uzyskać na przykład pewny zawód czy pewne zdolności, dzieci możesz studiować online. Parę semestrów, parę lat. Dają ci skrypty, ty go masz. W ogóle nie musisz na uczelnię chodzić. Nie musisz skryptu otworzyć, tylko musisz mieć perfekcyjnie, bo to wszystko jest w wymiarze medialnym. Egzamin zdajesz internetowo, na odległość, przysyłają ci pytania, ty pracujesz, masz dwa komputery, ten skrypt, którego jest egzamin, masz obok. Pytanie brzmi, co to jest kura? To ty wpisujesz na tamtą pracę, co to kura znajdujesz. Kura podobna do ptaka, chodzi na odwrót. Przepisujesz tamto, tamci są zadowoleni. No papier pokazuje, że jest do. Dzieci, wiecie, w jakim debilnym świecie żyjemy? Za kilka tygodni wasze dzieci, wnuki nie będą miały zadawane nic do domu. Kto nauczy odpowiedzialności? Kto nauczy pracy? Kto nauczy zdobywania wiedzy? Żebym z moim ukochanym klerykiem Piotrusiem mógł poważnie rozmawiać i nim się więcej zająć, ma roczny cykl. Musi przejść 12 egzaminów. Pracuje tydzień u mnie, miesiąc. Dostaje tydzień wolnego, daję mu materiały. Będę się z nim spotykał. To, co nie rozumie, ma podkreślić, bo ma prawo nie rozumieć, ale się musi nauczyć. Zalicza Chrystusa Króla, ja się go zapytam, komu na świecie najpierw król się objawił i dlaczego? Jak mi tego nie powie, to tego odeślę do skryptu. Nie, nie, nie. To musi wiedzieć, nie? Przecież to ma napisane. Trzy pytania. Dzieci, no bo ja się w seminarium uczyłem. Każdy podręcznik robiłem 3 razy. Pierwszy, dzieci, czytałem i zaznaczałem najważniejsze myśli, więc skracałem podręcznik o połowę. Później z tych najważniejszych myśli robiłem super ważne myśli, więc zostało mi 25%. A za trzecim razem kułem wszystko, rozumiecie? Nie ma szans, żebyś nie zaliczył.
Jak uczyłem kolegów, pomagałem, to uczyłem z tego systemu, nie? Z tych 25 opiet. Ty się nie nauczysz, z którym jesteś w stanie, bo nie masz tyle zdolności, ale jest system, obejdziemy profesora. Musisz pewne hasła znać. I musisz siadnąć i to, co jest 25 stron, musisz się jakoś nauczyć. Bo nie odpowiesz na pytanie, jak odpowiadał student z Libii na Wydziale Rolnictwa. Co to jest pług i czemu służy? Żelaziwo. Wiedział. A czemu służy? Nie rozumiem tego. Pytanie nie rozumie. Zaliczone. Dziś więc bierzemy udział w ogromnej bitwie. Uwielbiam być traktowany, mówi Pan Jezus, w sposób poufny, choć chcę obcować z taką duszą, jak nie obcuje ona z nikim. Pragnę tej jedynej intymności i poufałości. Jestem najwierniejszym słuchaczem, bo nigdy nie zdradzam powierzonych mi sekretów. Nigdy nie oceniam duszy, która powierza mi swoją tajemnicę, rozumiem ją i chcę, aby ona mnie rozumiała, aby rozwiązywała moją miłość, rozumiała moją miłość i moje pragnienie bliskości ludzkości. Jestem, można powiedzieć, wiecznie wiernym i czekającym przyjacielem, który nigdy nie nudzi się bycie słuchaczem, tylko słuchaczem. Kiedy dusza wycisza się i otwiera na moją miłość, wówczas zaczyna dostrzegać moją mowę, a ja również mówię i odpowiadam na wszystkie jej wezwania. Moja mowa jest jednak daleko subtelniejsza. Moja mowa wymaga otwarcia serca i duszy na wewnętrzny świat, wewnętrzne doznania, a więc uciszenia ciała, posromienia ciała, utrzymania go w odpowiednich ryzach. Dzieci, to mamy wszystko poza sobą. Ślub czystości, 10 przykazań Bożych, to trzymanie w ryzach naszego ciała. Później lekcja życia w łasce uświęcającej, noszenie Ducha Świętego na piersi, na swoim sercu. Ciało nie może mieć wieść prymu w człowieku, bo wówczas człowiek nie jest w stanie nawiązać ze mną kontaktu, ponieważ jestem istotą duchową. Mój świat jest światem duchowym. Jeśli ktoś z was nie umie pościć, to znaczy, że konsumpcja przekroczyła pewne granice.
Wy już nie jecie, wy żrecie. Bo nie potrzeba tyle jeść, bo nie masz gdzie tej ilości pokarmu przeznaczyć na energię i na działanie. Pokutujący? Ostatnia armia nadziei dla świata. Świat materialny, ciało jest dla was ciężarem odziedziczonym po pierwszych rodzicach. To oni otworzyli dla was świat cielesny, świat namiętności, bólu, świat mamiący i zakrywający prawdę. W tej bitwie dojrzałem i ogłosiłem wam kolejne okienko. Już jest 400 zgłoszonych. Nie oglądam telewizji i internetu. Nie słucham szczególnie portali informacyjnych, by mnie kształtowali. Nie oglądam filmów, bo wszystkie są zakodowane podświadomym programem dzieci. I to wszystkim bezecnym. Pan Bóg to jasno powiedział w orędziach. Ja to słyszałem, czytałem parę artykułów, gdzie często przerażające. Puszczasz film dziecku, a on jest tam pełen namiętności, agresywności. Czemu wasze dzieci są takie tak nieznośne? No bo od małości im puszczacie bajkę, a tam są całe przestrzenie zaprogramowanej rzeczywistości podświadomej, o której wy nie wiecie, a one dewastują nas i dewastują dzieci. Odtąd te dwa świata są w wiecznej walce. Jest to wielka walka dwóch światów, rozgrywająca się w świecie widzialnym i niewidzialnym, w świecie ciała i duszy. Skoro w skali makro i w skali mikro, w każdej duszy, w każdym wydarzeniu, w każdej sekundzie i w każdej myśli. Jeśli nie oddacie swojej woli Bogu przez dar żertwy, nie wytrzymacie. Przeciwnik, który dowodzi światem, jest od was 1000-krot silniejszy. Bez poddaniu się woli Bożej, prawu Bożemu, nie utrzymacie się w tym świecie. Dzieci, wszystko, co jest człowiek w stanie wymyślić, wyprodukować, jest oddawane na służbę szatana. Poprzez reklamy, poprzez produkty, żywność dzieci. Musimy się nauczyć zabezpieczać przed tym wszystkim. Ta bitwa ma nieprawdopodobne przestrzenie. Jak przejdę do czwartego punktu i pokażę wam zagadnienie cywilizacji śmierci. Dzieci, to my już nie jesteśmy bagnem. Takiej rzeczywistości widzialnej na świecie nie ma, żeby określić to, co z nas zrobiono i to, co myśmy zrobili dzieci z siebie.
Powtarzam, jest to walka dwóch światów, które są w wiecznej walce, mówi Pan Jezus, rozgrywającą się w świecie widzialnym i niewidzialnym, w świecie ciała i ducha, w skali makro i mikro, w każdej duszy, w każdym wydarzeniu, w każdej sekundzie i w każdej chwili. Dzieci, mamy najnowszy komputer do obsługi naszego wydawnictwa Rolnik Sam w Dolinie. Najnowsze programy. Za wszystko płacimy ciężkie pieniądze. Dzisiaj co wyrabiał, bo siedziałem nad mszałem Matki Bożej. Co wyrabiał szatan, dzieci. Nie idzie niczego robić. Komputer się zachowuje wbrew temu, co robi. Nie przesunie się normalnie, dzieci, w prawo. Piszesz, środkujesz, na lewo nie. Dzieci, ile musiała różnych technik stosować pani Agnieszka, aż w końcu się rozpłakała. Dzieci, to jest coś nieprawdopodobnego. Ja ją uspokajam. Dziecko, robimy coś, co będzie kształtowało tysiące kapłanów na całym świecie. Każdy kapłan, który z tego mszału będzie się modlił, my będziemy mieli tam procenta udziału w tej inwestycji. Dziś jaką potęgę w technologii pokazywał demon. Dzieci, nieprawdopodobne. W normalnym układzie strony przy drukaniu są połączone. Idzie to wszystko płynnie, dzieci. Nie wiadomo skąd, dlaczego przerwane, dlaczego tekst zniknął. Córko, szczęście się w pokładaniu nadziei w rzeczach widzialnych. Proponują nam za 7 lat dobrobyt, jakiego nie było w życiu. Dobrobyt niesłychany, bo nic nie będziesz posiadał, a będziesz szczęśliwy. Dzieci, jak to połączymy razem z komunizmem i hitleryzmem, bo to ma zamiary tych nowotworów, to czym prędzej czytajcie wspomnienia z obozów koncentracyjnych, wspomnienia z gułagów, przenieście się myślami do Kołomyi, to zobaczycie, co z tego dobrobytu wyjeżdżało.
Kilkadziesiąt obozów w kraju Kołomyi, dzieci het na dalekim wschodzie Syberii, jedna brygada, bo to pracowali na 3 zmiany. Kilkaset tysięcy ludzi wydobywało złoto, czyli w błocie, w kopalniach wychodził piasek. Jedna zmiana kilku tysięcy ludzi wypłukiwała na dzień 4 kilogramy złota. Ale ludzie ci tracili nogi, ręce, odmrożeni, wracali jako karły w rzeczywistość, a to złoto płynęło do Anglii i do Ameryki, bo przysyłali broń Rosji, żeby się rżnęli z Niemcami. Radzę, weźcie te lektury i czytajcie. Wy nie wiecie, co wam pragną zgotować, bo każdy pomysł ludzki bez Boga jest piekłem. A największy dramat jest w tym, że Bergoglio i wierchuszka Kościoła jest narzędziem tej agendy i tę agendę wprowadza również w Kościele dzieci. Góry i pagórki, przykryjcie nas. Córko, strzeżcie się pokładania nadziei w rzeczach widzialnych, bo dobra wieczne są niewidzialne dla oka, a widzialne dla serca. Cały ten tajemniczy i piękny świat jest dla was otwarty, dostępny. Aby go dostrzegać, jego realność, musicie przekroczyć bariery ciała, a więc opanować ciało i grzech. Ogromna bitwa przed nami. Nie ustępujemy i podejmujemy te wyzwania. Amen.